Płacz łzami całego świata, kiedy już wiesz o Katyniu, łzami, które nie znaczą twarzy, ale wstrząsają wnętrzem człowieka. Sceny okrutne, straszne, niewyobrażalne. Pochylam wzrok, wiedząc, że zrobili to przecież ludzie.
Dzisiaj w Rycerce Dolnej podniosła uroczystość wkopanie pamiątkowego dębu dla kapitana Jerzego Antoniego, który zginął w Katyniu. Upamiętniając te wydarzenia, zapraszamy do obejrzenia pięknego reportażu z udziałem dzieci i młodzieży z tej szkoły. Jest to dzisiaj wydarzenie, które upamiętnia e, kawał historii też i akurat tutaj w Rycerce Dolnej. Tak niezwykła historia związana z tym miejscem.
Tak, a szczególnie dla mnie też to jest bardzo ważna sprawa, bo ja tutaj kończyłem tą szkołę podstawową, to jest powrót taki sentymentalny do tych murów, dla mnie też, ale rzeczywiście kawał historii, wielkie wydarzenie dla, dla tej małej społeczności i ten patriotyzm, o który teraz tak...
Pokazanie dzieciom tej...
Dokładnie, dokładnie tego patriotyzmu, o który tak walczymy, o, o tą pamięć o tych ludziach, którzy oddali życie w tak tragiczny sposób za Polskę, za wolną Polskę, za to, żeby ci młodzi ludzie tutaj mogli się uczyć teraz bezpiecznie, w spokoju i przede wszystkim z polskości może, bo, bo o to chodziło.
Dzięki takim uroczystościom uczymy dzieci historii tak żywym takim pokazaniem.
Tak, tak, przykładem i takim namacalnym dowodem. Oni bezpośrednio pewnie też tego nie odczują, bo trudno, żeby to przeżywali, natomiast trzeba pokazywać te rzeczy, które były dla nas tak ważne, tak cenne, tych ludzi przypominać i, i cały czas dbać o tą historię narodową, którą przecież mamy tak piękną.
Antoni Janusz urodził się drugiego listopada tysiąc dziewięćsetnego roku w Podolszu, obecnie powiat oświęcimski, gmina Zator, jako syn Łukasza i Katarzyny z Pyrków.
A panie dyrektorze, dzisiaj spotykamy się podczas podniosłej uroczystości i tutaj z tą szkołą wiąże się niezwykła historia tego dzisiejszego wydarzenia posadzenia dębu pamięci.
No jest to y, przypadek no nie, nieszczególny, bo tych osób tutaj na tym terenie, którzy zginęli, y, zamordowani przez N K W D w Katyniu, czy tam w Ostaszkowie, czy, czy pod Charkowem jest, nie jest tak dużo i właśnie y, dzisiejszy dzień właśnie służy upamiętnieniu osoby, która tutaj była kierownikiem Szkoły Powszechnej przed wojną i stąd y, znalazła się w wyniku kampanii wrześniowej i potem siedemnastego września jak gdyby najazdu Sowietów na Polskę znalazła się w, w obozie koncentracyjnym w Rosji. No i w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zosta-, została rozstrzelana przez N K W D pod Charkowem. I dlatego Z I P N zwrócił się z, z, z prośbą na jesień zeszłego roku do mnie, czy byśmy nie upamiętnili w ramach tej akcji sadzenia dębu pamięci tym ofiarom zbrodni katyńskiej, żeby upamiętnić zasadzenie dębu, jak gdyby pokazać im cześć i ten.
I tutaj u was był pan Janusz Antoni, tak?
Janusz, kapitan Janusz Antoni, który zginął w stopniu porucznika, ale przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego został awansowany pośmiertnie do stopnia kapitana.
I był przez jak długi okres czasu tutaj w Rycerce dyrektorem?
Przez, on był bezpośrednio przed wojną dyrektorem Szkoły Powszechnej, bo to się tak nazywało w Rycerce Dolnej, i stąd wylądował właśnie w, w kampanii, mobilizowany do kampanii tej wrześniowej.
Rycerka Dolna, Beata Gojek-Kasprzak, W G Media.